Dzień dobry. Nagrywamy z telefonu. Aleksandra ma urodziny za 2 dni. Jestem w przepięknym mieszkanku, niestety to nie moje. Robimy bezę. Ile my już czasu to robimy?
Z 40 minut ubijemy.
Czyli to jest jedyne ciasto, które potrafimy zrobić. I ja naprawdę, ja już mówiłam w poprzednim filmiku, że się starzeję, bo zaczynam piec i gotować.
Będziemy teraz formować bezę, więc układamy ją w miarę w okrągły stan.
Co, coś mam zrobić?
Nie, na razie pięknie wygląda.
Dobrze, w tym jestem najlepsza. Się trochę czuję jak tynkarz.
Tak jest. Dawaj ten karzu.
Na co dzień żyję w tym zawodzie i robimy to na twarzy. Wygląda jak kluska śląska w ogóle.
Duża kluska śląska.
Zajebista kluska śląska.
Yes.
Piąteczka!
Mamy mało papieru.
Na to wpadłaś?
A co?
Żeby kupić jej gramofon?
Tak.
Właśnie, bo Ola jest taka vintage.
Ola jest turbo vintage, ale słuchaj, jaka była akcja z tym gramofonem. Ola 2 miesiące temu mówi, kurde, muszę sobie kupić gramofon, strasznie chcę, strasznie chcę. A 2 tygodnie temu do mnie mówi tak, ej, ja będę miała urodziny, to kupcie mi gramofon. Tak?
Powiedziała ci to! I ona wie, co dostanie.
A ja miałam takie,
Czyli wy będziecie pracować cały dzień i ja tutaj przyjeżdżam koło 17 i o 18 wy wpadacie z Olą i będzie big surprise!
Tak. Niestety w dniu jutrzejszym zostawiam pakowanie prezentu dla ciebie.
Będzie najgorzej zapakowany prezent, jaki tylko Ola kiedykolwiek zobaczyła, przysięgam. Cóż za poranek, moi drodzy. Mamy czwartek i dzisiaj robimy tą imprezę dla Aleksandry. Sandra dzisiaj od rana jest z Olą, więc ja miałam zadanie po prostu ogarnąć wszystko. Byłam w centrum, w sklepie z płytami winylowymi. Szukałam płyty z Arctic Monkeys, bo wiem, że Ola tego słucha, ale nie było. Więc pojechałam do drugiego sklepu na Pragę, ale tam też nie było. Więc mówię, no dobra, no to jedziemy do Empiku. No i w Empiku, przysięgam, przegrzebałam wszystko. Wszystkie te płyty tam po kolei i też nie było. Natomiast zauważyłam to. Jedna, jedyna, ostatnia. Ja wiem, że Ola była na koncercie Podsiadło i kiedyś mi... Trzeba cenę zdrapać. I kiedyś mi mówiła, że bardzo lubi. Sandra już mi wysłała, że zapakowała ten gramofon, także super, nie będę musiała ja tego robić. Ja kupiłam, kurde, taką torbę. Ola jest mega dużą fanką Harry'ego Pottera, wydzierany Hogwart, więc pomyślałam, jak zobaczyłam to, że zawsze to jest taki mega słodki upominek, jest to jakiś bryloczek i kubek. Jest 14:30, zarówno 2 godziny muszę wyjechać i zacząć szykować mieszkanie Sandry pod to. Mamy czapeczki, Harbuch w czapce. Mamy talerzyki, balony jakieś wzięłam, te są bardzo ładne. Paznokieć mi dzisiaj się połamał. Serwetki. Obczajcie, jak Sandra zajebiście zapakowała ten prezent. Jakbym zrobiła z 10, to bym zemdlała. Jaką masz? Slytherin? Nie spodziewałam się, że będzie wyglądać tak dobrze. Pokaż. Zajebiste, bardzo ładne. Ej, ja kocham vibe, że to wygląda jak urodziny... O, teraz to wygląda jak urodziny pięciolatka. To już to wygląda imprezowo. Przekopałam cały dosłownie Empik. Jedna, jedyna płyta, którą wiem, że Ola na pewno słucha i lubi. Dawidek. Jest Dawidek.
No i Alohomora.
Niespodzianka! Jeszcze raz, jeszcze raz. Się spodziewałaś, czy się nie spodziewałaś?
Trochę tak. Nie, bo najbardziej podobało mi się, jak wyskakiwały twoje wiadomości i Sandra robiła tak.
Tam w rogu są prezenty od naszej całej ekipy.
Jesteście kochani! O kurde, czy to jest winyl?
Jest też kabel do Marshalla, żebyś mogła podpiąć gramofon.
Zajeba, czyli to jest...
No ale
Zostaw to!
ty wiedziałaś, że dostaniesz gramofon, więc nie udawaj.
O kurde! To jest... O, skąd wiedzieliście? Jezus, dziękuję. Już nie wiem, co mam robić pod tą kamerą.
Nie, jakby ignoruj to.
Ale to jest bez maka.
Tak. Ketchup?
No.
Mam już dość tego miasta. Rano odwiozłam Harwucha na 4 dni do Mrał Hotel. Jest to przecudowne miejsce, które Harwol uwielbia. Harwuch nienawidzi innych zwierząt, ale akceptuje jedyne dwa koty, z którymi się przytula, bawi. Są to koty właścicieli Mrał Hotel, a sami właściciele dbają o grubego, jakby to był ich kot. Harwuch jest dobry w stosunku do mnie i do Krystiana. Wszystkich innych on nienawidzi, nie? Na wszystkich innych rzeczy on szcza, drapie ludzi, jest niemiły. Ja i Krystian z Mrał Hotel jesteśmy jego ulubionymi personami. Także ja wiem, że on się czuje tam dobrze. Harwuch na wakacjach, matka może też wyjechać na wakacje. Zrobiłam dzisiaj nowe szpony, zobaczcie jakie jesienne. Mam taki sam fit jak wczoraj. No mój dzień wyglądał tak, że piłam karmę dla Harwucha, pojechałam zawieźć go do hotelu, pojechałam na szpony, wróciłam, byłam na zakupach jedzeniowych, dosłownie dawno nie byłam na takich zakupach jedzeniowych. A teraz się umyłam, ogarnęłam, spakowałam i jedziemy do domku w lesie. Zajechałam też dzisiaj do Oli po gry planszowe, żeby totalnie się odciąć, wychillować. Jest tam bardzo słaby zasięg internetu, więc zajebiście. Robiłam ostatnio listę zakupów, przepisy, jakie chcę robić, będąc w tym domku. I mam rozpisane tam 2 śniadania, 2 kolacje. W ogóle pierwszy raz od dawna nie przykleiłam rzęs. Się czuję łyso trochę. Chodźcie, chodźcie już, bo już nie mam o czym do was mówić. Jesteśmy w lesie. No i na pewno się przyda myjnia dla Audicy. Żeby wczoraj się tutaj dostać, to naprawdę był jakiś żart. Ogólnie, że przyjechałam koło jakiejś 20, więc było turbo ciemno. Tutaj nie ma żadnej lampy, żadnego źródła światła w pobliżu, więc wjechanie autem w dobre miejsce, znalezienie czarnego domku w lesie naprawdę graniczyło z cudem. Zaczęłam w pewnym momencie się włamywać do domku kogoś innego, bo tutaj w pobliżu jest sporo takich domków i myślałam, że to jest ten. Ja tam wgrzebuję, wklikuję kod, żeby dostać kluczyk. Się nie otwiera, nie działa. Obchodzę ten domek dookoła i patrzę w oknie, widzę kogoś i mam takie...
Okej, <laughs> dobra, to nie to. Jakiś facet wyszedł z tego domku, ja mówię do niego, przepraszam, ja się próbowałam włamać do pana, ale to chyba nie ten domek. I on, że na luzie, na luzie, że on próbował się włamać do tamtego i mi wskazał, gdzie jest drugi. I się okazało, że ten drugi to właśnie był domek, ten właściwy mój. Wyszłam sobie teraz na jakąś taką dróżkę. Tutaj mamy polanę, a tutaj jest ten las, w którym jest ten domek. Zaraz wam go pokażę w środku. Fajny jest taki city break. Nałożymy kaptur, bo trochę zimno. W nocy też jeszcze coś koło pierwszej coś walnęło w ten domek. Nawet nie odsłaniałam zasłon, żeby zobaczyć, co to było. Wolę nie wiedzieć, czy to był jakiś człowiek, czy to było jakieś zwierzę. Ten domek ma tak jakby kino, w sensie jest rzutnik i są płyty z filmami. Wczoraj odpaliłam Forresta Gumpa. W ogóle mam na sobie śniegowce. Pomyślałam, że to będą najlepsze buty do lasu, żeby nie ubrudzić żadnych moich. Są mega cieplutkie, plus są wodoodporne, a pogoda nie jest najlepsza na świecie. Jest trochę zimno, z 7 stopni. No i powiem wam, że ta cisza tutaj coś pięknego. Lepsze jest to, że większość tych domków jest drewniana. W sensie wszystkie są drewniane, nie? Chodzi mi o kolor. Większość tych domków tutaj mają kolor jasnego drewna, natomiast ten nasz jest czarny. Więc wyobraźcie sobie w nocy z latarką z iPhone'a. Nie dało się, nie dało się. Mamy grzyby. Nie mam bladego pojęcia, co to jest za grzyb. Jak ktoś się zna, możecie napisać. Nie jest najlepiej, już się irytować zaczęłam. Sama kroiłam. No nie wygląda to najlepiej. Warzywka gotowe, tu jakiś kleks. No dobra. Testujemy, czy dobre chociaż. Aleksandra dała mi planszówki. Śledczy rozwiązuje skomplikowane zagadki kryminalne. Że zapukamy do ludzi w innych domkach. <laughs> Czy wpadają na wieczór. <laughs> Czekaj.
Co tam?
Stara, ty dalej tą łazienkę robisz? Nie mamy kostek ani żetonów. Czy tak powinno być, czy gdzieś się zawieruszyły?
A czy nie powinno być ani kostek, ani żetonów? Nie, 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 ta gra to musicie pobrać aplikację w telefonie i grać razem.
5 kotów. Nic nie widzę.
뭐 ilu?
Okej, nie myślcie o mnie źle, ale muszę wam pokazać kibel tutaj. Bo jeżeli chodzi o wodę, to normalnie ona jest. Można wziąć prysznic. Mamy tutaj okienko nad umywalką. Pięknie widać las, jak myję się ręce. To się nie spuszcza. Tutaj robimy siku. A tutaj wiadomo co. Jak się usiądzie na deskę, to to się <laughs> otwiera. I powiem wam, że pierwszy raz się spotkałam z czymś takim. Jest to spoko rozwiązanie pewnie do jakichś kamperów i innych takich rzeczy, bo tam jest po prostu włożony worek na kupę.
Kto pamięta vloga z balu gimnazjalnego?
Siedzę w toalecie i postanowiłam się wam wyżalić.
Siedzę w toalecie i postanowiłam się wam wyżalić. Razem na to, że noszę aparat na dole już nie wiem który rok. Już wiele razy na Instastory opowiadałam tą historię, więc pewnie większość z was ją zna. Natomiast w skrócie. Przez całe gimnazjum nosiłam aparat na górne i dolne zęby. W wakacje z gimnazjum na liceum zdjęłam górę i dół i przeprowadziłam się do domx do Warszawy. Dostałam wtedy nakładki na zęby, żeby mi się nie poprzestawiały. Ale wiecie, jak to jest, zdjęłam ten aparat, poczułam luz, że już nie mam nic na tych zębach, nie chciało mi się tego nosić, nie nakładałam tego na noc, cały czas biegałam bez. No i mamy tego konsekwencje. Dolne zęby z powrotem mi się wykrzywiły, więc postanowiłam, że nałożę aparat drugi raz. To nie było też tak, że one były mega krzywe, co nie? Jeden ząb mi poszedł do tyłu i po prostu mi się nie podobało to estetycznie. Po konsultacji z ortodontą dowiedziałam się, że będę go nosić 3 miesiące. W lutym miną 2 lata. I tak od maja już słyszę, że no za miesiąc ściągamy, no za miesiąc ściągamy. My mamy listopad, nie? I mamy go niby teraz ściągnąć. Ostatni raz byłam u ortodonty 2 tygodnie temu i jeszcze wcześniej 2 tygodnie temu, więc teraz tak przyjeżdżałam do Wrocławia co 2 tygodnie. No i mam nadzieję, że to już jest koniec i że się go pozbędziemy. Jeżeli chodzi o moje górne zęby, to jestem z nich zadowolona, wyglądają spoko, ale dolne mam trochę ukruszone. Jedynka jest taka trochę po skosie. Jeszcze moje uzębienie będzie na pewno wiele razy poprawiane. Chciałabym trochę nadbudować, jeszcze raz wybielić, bo ostatni raz wybielałam z 3 lata temu te zęby. I ogólnie estetycznie mi się bardzo nie podoba aparat i jak ja w nim wyglądam. Jak nosiłam na górne zęby, to bardzo rzadko się uśmiechałam, to z niej po prostu nie lubiłam swojego uśmiechu. 40 minut mam wizytę, także wsiadamy do auta i jedziemy. W ogóle do tej pory większość tych vlogów były nagrywane w mieszkaniu i nic tam się za bardzo nie działo, natomiast w tym dzieje się tyle, że ja sama nie nadążam. Na YouTubie wam tego nie pokazywałam, ale też starzy widzowie, nie wiem, czy pamiętacie mój pokój, on przeszedł przemianę. No aktualnie jest tu syf. Ogólnie bardziej ten pokój przypomina teraz salon, no ale mówię, jest bajzel, więc może wam pokażę później, jak posprzątam, bo teraz nawet nie mam czasu. Wychodzimy. Ten samochód po tym lesie wygląda, jakby tu wybuchła bomba. Ej, właśnie mi się przypomniał mój sen. Słuchajcie, śniło mi się, że ja sama zerwałam sobie te zamki z aparatu i że miałam jakieś naderwane szkliwo i coś było w tym śnie, że to 3 lata minie, zanim to szkliwo mi się samo naprawi. Może to był znak, że ja dzisiaj faktycznie zdejmę ten aparat. Jeszcze zanim pojedziemy, to wam szybko opowiem coś, co mnie po prostu <laughs> strasznie bawi. Jak kupiłam to auto, w sensie wzięłam w leasing, tata wtedy jeździł Skodą. Za każdym razem jak przyjeżdżałam do Wrocławia, to on wyjeżdżał tą Skodą, żebym ja mogła sobie moim autem zaparkować w garażu, żeby tam, wiecie, no nic się z tym autem nie stało, tak po prostu bardziej o nie zadbać. Ale odkąd ja mam to auto, mój tata stwierdził, że on też chce jakieś fajniejsze auto pierwszy raz w życiu, więc ogarnął sobie też Audicę, tylko ja mam A4, on wziął A6. On jest lepszy.
I odkąd on ma tą audicę, to ja już nie parkuję w garażu, jak widzicie. To on parkuje <laughs> w garażu, a ja muszę parkować pod blokiem. Dojechaliśmy przed czasem. Jezus Maria, nie biorę tam ze sobą kamery, żeby nie stresować pań. Jak wrócę, to wam wszystko opowiem. Mam nadzieję, że wrócę za pół godziny już bez aparatu. Sama w to nie wierzyłam. Zdjęliśmy ten aparat. Z tym, że słuchajcie, moje dziąsła są tak napuchnięte, one są tak wysoko, że to <laughs> wygląda, kurde, strasznie. Nie będę wam pokazywać z bliska, nie? Ale te dziąsła są do połowy zębów. Dobra, dostałam jakieś tam pasty, które mają spowodować, że niby mi to zniknie i za tak od 1 do 3 dni ma mi się polepszyć. Dziąsła mają wrócić do standardowych rozmiarów, bo są gigantyczne! W końcu, w końcu się tak cieszę, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jak możecie zauważyć, to te zęby dalej nie są proste. W sensie one takim ustawieniem, jak się popatrzy od góry, to one są idealny łuk, jest okej, ale ja mam bruksizm, ja przez sen zgrzytam zębami, przez te wszystkie lata posiadania bruksizmu po prostu zeżarłam te zęby i one teraz są niektóre falowane, niektóre mają wypustki, niektóre takie wcięcia, no ten dół u mnie jest nie za fajny. Za miesiąc znowu tutaj przyjeżdżam. Będę miała nakładaną tą retencję, bo jej nie mam. Dostanę za 3 dni nakładki, w których pochodzę sobie przez miesiąc, bo pani powiedziała, że bez tej retencji łatwiej będzie jej to nabudować. I czy się przemęczę miesiąc z tymi nakładkami? Ja mówię, no dobra, no będę na noc nakładać, to nie jest takie trudne, to tylko miesiąc. Mam nadzieję, że podzielasz moje szczęście. Nara!